Jak pewnie już wiecie, za kilka dni będziemy mieli Dzień Kobiet. I chciałem właśnie nagrać ten filmik przez to, że w Stanach, jak byłem młodszy, to nigdy nie słyszałem o takim czymś jak Dzień Kobiet. I jak byłem starszy i się przeprowadziłem do Polski, to byłem naprawdę bardzo zaskoczony, że ten dzień jest aż taki ważny dla Polaków. To może od razu powiem, że teraz istnieje takie coś, albo przynajmniej ludzie wiedzą o takim czymś w Stanach i to się nazywa International Women's Day. I nie mówię, że takie święto nigdy nie istniało w Stanach, ale przynajmniej przez większość mojego życia nigdy nie słyszałem o takim czymś jak Dzień Kobiet. Ale oczywiście po angielsku teraz mówimy International Women's Day, to znaczy Międzynarodowy Dzień Kobiet. I jak byłem młodszy, pamiętam, że moi rodzice mi opowiadali, że w Polsce są najróżniejsze święta. Jest Dzień Dziadków, Dzień Dziecka. Ja byłem zaskoczony, że wow, Dzień Dziecka? Takie coś istnieje? Wow, jak ja bym chciał to mieć. Ale moi rodzice mówili, że oni nie mają tego w Stanach przez to, że w Stanach codziennie jest Dzień Dziecka, ale w Polsce w czasach komunizmu to było okropnie dla dzieci. I tylko był jeden dzień w roku, że te dzieci mogli się dobrze czuć i to był Dzień Dziecka. Okej, może nie dokładnie, ale trochę to tak brzmiało, jak było młodsze. I byłem zaskoczony, jak się przeprowadziłem do Polski, że jest, że te wszystkie dni są ważne. W Stanach to naprawdę tylko mamy Dzień Matki i Dzień Ojca i tak naprawdę chyba tylko tyle. Ale Dzień Dziadka albo babci nigdy o tym nie słyszałem. Dzień Dziecka na pewno tego nie ma. Dzień Kobiet też teraz może ludzie więcej o tym mówią. A Dzień Chłopaka albo mężczyzny, a to nie, nigdy tego nie słyszałem. I byłem zaskoczony, jak się przeprowadziłem do Polski i się dowiedziałem, że, że są takie dni, że nie tylko jest Dzień e, Kobiet, ale też jest Dzień Dziewczyn chyba? Czy ja się mylę? Ja nie wiem, napiszcie w komentarzach, ale też jest Dzień Chłopca i Dzień Mężczyzny albo coś takiego. I na początku byłem trochę zaskoczony, ale potem pomyślałem, hmm, to jest pewnie bardzo komunistyczne. I potem sprawdziłem to i rzeczywiście Dzień Kobiet to powstało e, przez komunistów. To jak ty świętujesz Dzień Kobiet, to ty jesteś komunistą. Okej, może nie, ale w Stanach to Dzień Kobiet to jest coś naprawdę bardzo nowe, przynajmniej to jest Sam fakt, że mówimy o tym, to jest bardzo nowe i to się dopiero zaczęło, dopiero zaczęliśmy o tym rozmawiać może pięć lat temu? Maksymalnie dziesięć lat temu, przynajmniej z tego, co ja pamiętam, ale tak między pięć i dziesięć lat temu ludzie zaczęli mówić o Dzień Kobiet. I w Stanach to jest bardziej przez to, że ludzie, którzy to świętują, to są bardziej tacy lewaccy. To jak ty świętujesz Dzień Kobiet, to znaczy, że ty jesteś lewakiem albo komunistą. Wybieraj, którym jesteś. I myślę, że w Stanach Dzień Kobiet jest bardziej coś tak jak związane z feminizmem. To jak ty świętujesz Dzień Kobiet, to ty jesteś albo komunistą, albo lewakiem, albo feministką, która nie goli pod pachy i nogi i prawdopodobnie też jesteś komunistą i lewakiem. Okej, może żartuję, ale przynajmniej w Stanach to myślę, że Dzień Kobiet jest tak odbierane a, jako coś bardzo feministyczne. I może to jest przez to, że a, nie ma czegoś takiego jak Dzień Mężczyzny. I, i w Polsce a, jest Dzień Kobiet, który jest bardzo ważny. I byłem zaskoczony, że w Polsce faceci kupują dziewczynom róże albo kwiatki, tak normalnie, to było dziwne dla mnie. Myślę, że to dużo mniej się zdarza w Stanach, ale szczególnie jak był Dzień Kobiet, to wtedy a, o, e, widziałem, że tak jak każda dziewczyna miała różę albo kwiatek, a, i uważałem, że to było takie bardzo fajne i takie bardzo miłe, że um, to jest, mimo to, że to jest lewackie, uważam, że to jest takie, o, oh, so cute, ale lewackie. I też uważałem, że to było takie fajne i takie cute, że jak był dzień faceta, albo nie wiem, dzień mężczyzny, albo dzień chłopaka, to dziewczyny e, mi zła-, e, składali życzenia, a i nawet mi dali jakieś takie małe prezenty. Ja byłem tak, wow, tak byłem zaskoczony. A i w Stanach może dlatego uważają, że Dzień Kobiet, że International Women's Day, oni tak mówią tak, cze-, czemu mamy International Women's Day, ale nie mamy International Men's Day? Ale w Polsce przez to, że byliście komunistami, to macie dzień dla wszystkich. Każdy dobry proletariat powinien mieć swój dzień. Komrad chłopiec, komrad dziewczyna, komrad kobieta, komrad babcia, komrad dziadek. Wszyscy jesteśmy comrades, jesteśmy towarzysze razem i musicie, musimy walczyć z bourgeoisie i każdy dobry pracownik, też każdy dobry proletariat musi mieć swój dzień. Nie tak jak w Stanach, bo w Stanach wierzymy w kapitalizm. No i jak już mówimy o Dzień Kobiet, to chciałem wam przypomnieć, że w tej chwili macie do tej niedzieli, żeby zamówić moją książkę i dostać e-booka za darmo. To jest specjalna promocja a, dla Dzień Kobiet, dla komunizmu. Widzicie, to jest bardzo komunistyczne, że jak kupicie fizyczną książkę dla twojego towarzysza, to dostaniecie e-booka za darmo, albo dla siebie, albo jak chcesz być prawdziwym komunistą, to dasz fizyczną książkę komuś innemu i e-booka też, żeby pokazać, jak bardzo cenisz twoich towarzyszów.
Towarzyszów, tak się mówi? Ja nie wiem. Tylko na mojej stronie dave z ameryki kropka p l. To byłem ciekawy, jak bardzo Dzień Kobiet było komunistyczne, to sprawdziłem i tak naprawdę pierwszy raz, że ludzie zaczęli o tym mówić, to było tak chyba w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym. I to było w Nowym Jorku. To była taka parada, która była stworzona przez partię socjalistyczną w Nowym Jorku. To amerykańska partia socjalistyczna i to było wtedy bardziej związane z równym uprawnieniem, nie tylko z komunizmem albo socjalizmem, ale też, że, no tak jak mówię, że ludzie, że każdy jest równy. I w tamtych czasach oczywiście pewnie wiecie, że kobiety chciały mieć prawo głosować, a, albo chcieli też mieć prawo, żeby, żeby, żeby być część wy-, wybór, to znaczy, żeby, żeby oni mogli być na przykład gubernatorem, albo prezydentem, albo czymkolwiek. Bo pewnie wiecie, że dawniej tylko faceci mogli głosować i tylko faceci mogli być prezydentem albo mayor, jak się mówi mayor po polsku? Mejorowiec? I myślę, że w Polsce tak samo, bo po polsku widzimy, że jest słowo prezydent, a czy jest takie słowo jak prezydentka? Bo wiem, że byłem zaskoczony, że w Polsce niektórzy ludzie mówią, że powinniśmy mówić prezydentka albo lekarka, ale inni ludzie mówią, że nie, że powinno być pani prezydent albo pani lekarz. To było dziwne dla mnie, przez to, że zawsze jak byłem młodszy, to moi rodzice mówili, że polski nie jest tak jak ang-, jak angielski i że wszystko się zmienia, że żeby było albo męskie, albo damskie. Ale może w dzisiejszych czasach to ludzie nie chcą mówić prezydentka albo lekarka, bo to jest za bardzo komunistyczne. To dobrze. Ja się cieszę, że wreszcie zrozumieliście, jakie to jest ważne, żeby być dobrym kapitalistą. To następny krok dla was jest, żeby całkowicie się pozbyć tych wszystkich dni dla kobiet, dla mężczyzn. <laughs> Co jeszcze? Może będziecie chcieli mieć, nie wiem, dzień pracy, albo dzień, e, nie wiem, nie, pro-, proletariata, albo dzień pracownika. Może chcecie zacząć świętować urodziny Lenina albo coś takiego. Ale to, co jest ciekawe o Leninie, że to jest to, że on był pierwszym, e, władcą, który, który oficjalnie uznał, że Dzień Kobiet to było święto. Wcześniej to, to nie było oficjalne i raczej to było taki dzień protestów, ale żaden rząd, żadne państwo, z tego co wiem, to nie uznawał, że to było święto. Ale dopiero jak było e, rosyjska rewolucja w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, e, jak Lenin już miał władzę, to powiedział, że e, oficjalnie Dzień Kobiet to jest święto. To widzicie, wy komuniści, jak wy możecie spać w nocy, że wiecie, że Dzień Kobiet jest dla komunistów? Sorry, może nie wiedzieliście o tym, jak bardzo jesteście komunistami, ale teraz wiecie. Jak świętujecie Dzień Kobiet, to znaczy, że jesteście komunistami. Sorry, tak, tak, tak to, wiesz, tak to jest, taka jest prawda. Możecie udawać, że to nie jest komunistyczne, ale my w Stanach wiemy, że to jest komunistyczne, dlatego tylko lewacy to świętują tutaj w Stanach. I też owłosione feministki, które chcą zniszczyć nasz kraj i kapitalizm. To może powiem tak, jak byłem młodszy, nigdy nie słyszałem o Dzień Kobiet w Stanach. Pamiętam, że to było dopiero kilka lat temu, że słyszałem takie, takie słowa jak International Women's Day. Ja tak pomyślałem, ha, no w Polsce oni już to mają. W Polsce już to robili przez długi czas, przez komunizm. Ale przynajmniej to robili, a tutaj w Stanach nie. To wiesz, ja nie wiem. Albo w Stanach jesteśmy po prostu zacofani i to jest zacofany kraj, albo wy jesteście komunistami. Prawdopodobnie jesteście komunistami. Bo każdy wie, że Ameryka to jest najlepszy kraj na świecie i wszystko, co Ameryka robi, to jest najlepsze. Zamiast to, co lewackie feministki, które nie golą nóg, robią. I od tego czasu, jak słyszałem o International Women's Day, to widziałem tak naprawdę, że, że z tego co wiem, to nic się nie zmieniło. To nie jest tak jak w Polsce, że jest takie święto i dziewczyny dostają prezenty. A chyba nie. Chyba nie. Raczej a, tylko a, feministki piszą a, posty a, na social media albo na Facebooku albo coś takiego. Pewnie, żeby, <laughs> żeby każdym powiedzieć, że one specjalnie nie golą pod pachy ani nóg. I myślę, że raczej Dzień Kobiet w Stanach to jest spostrzegany w taki sposób, jak on był dawniej, powiedzmy sto lat temu, że to było raczej dla a, feminizmu i dla a, równe uprawnienie i myślę, że właśnie teraz w Stanach przynajmniej to używają Dzień Kobiet w taki sposób, a przynajmniej ludzie patrzą na to w taki sposób i to jest, myślę, że Stany są podzielone, może się mylę, ale myślę, że to jest tak, że część ludzi e, świętują, e, albo może nie świętują, ale przynajmniej w jakiś sposób e, myślą o, o tym dniu, że taki dzień istnieje i że ten dzień jest, żeby nam przypomnieć o feminizmie, że nie trzeba golić nóg, a i że kobiety nie są równe do facetów. Może, może w taki sposób niektórzy ludzie o tym myślą, ale myślę, że inni ludzie może myślą o tym w taki sposób, że nawet nie wiedzą, że taki dzień istnieje i jak słyszą o tym, to myślą tak, pff, Dzień Kobiet? Co, co za feministyczna bzdura. Kto to wymyślił? Jacyś komuniści? I oni mają rację. To komuniści wymyśleli. Wy jesteście dumni z siebie? To jest, uważacie, że to jest w porządku, żeby świętować Dzień Komunistów? Ale okej, jak, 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 jak lubicie świętować komunistyczne święta, to okej. To możecie tak robić. Co, co mnie, mnie, mi to przeszkadza? Nie, nie. Pff, róbcie co chcecie. I teraz o tym tak myślę, że hmm, przez to, że to jest takie bardziej hmm, takie święto feministyczne w Stanach, to nie wiem, czy byś, byś mógł kupić dziewczynę kwiatka albo różę. Okej, może, okej, myślę, że jakby to było twoja dziewczyna, to wtedy okej, to by miało sens. Ale chyba ludzie tak nie robią, może się mylę. Ale na przykład jakbyś, wiem, że w Polsce chyba jakikolwiek facet może dać dziewczynie kwiatka, jakiś Dzień Kobiet, ale ciekawe, jakby tak było w Stanach. Może jakby była taka dziewczyna, która jest taka bardzo feministyczna, tak wiesz, bardzo, tak możesz widzieć, przez to, że ma taką krótki rękaw i jej włosy tak wystają tak dotąd, że tak po prostu widać te włosy, tak wychodzą stąd. I że jak ona nosi krótkie spodenki, to jej nogi są takie owłosione, że ludzie myślą, że ona nosi jakieś kalesony pod tymi shortami. A to wiesz, może taka dziewczyna, to jakbyś jej dał kwiatek albo coś takiego, to by powiedziała, co ty myślisz? Ty jesteś lepszy ode mnie, że ja jestem jakaś słabsza i musi mi dawać kwiatek? Ja nie wiem, może? Nie mam pojęcia. Mo- może, ja jestem ciekawy czasami, jak to działa, bo a, myślę, że a, w Stanach może, może feminizm jest um, trochę taki, trochę inny, trochę, trochę bardziej inny niż w Polsce, mi się tak wydaje. Ale wiem, że młodzi ludzie może inaczej do tego podchodzą niż w Stanach przynajmniej. Myślę, że raczej feminizm w Polsce to jest tak jak, no, równe uprawnienie albo um, że kobieta, wiesz, może mieć taką samą pracę, ale myślę, że w Polsce raczej ludzie myślą o tym w taki sposób, że kobieta jest kobietą i to nie znaczy, że nie jest równa przez to, że jest kobietą, ale w Stanach to mi się wydaje czasami, że feminizm jest trochę inny, że ludzie może myślą, że żeby kobieta była a, równa, to musisz ją traktować dokładnie tak samo, jakbyś, jakbyście traktowali faceta. To jakbyś facetowi a, dał kwiatek, to tylko wtedy możesz dać kobiecie a, kwiatka, bo inaczej to może by było obraźliwe. Ja nie wiem, ja myślę, że to jest mały procent ludzi, którzy tak myślą, ale, ale myślę, że, że istnieje takie coś. Nie wiem, jak w Polsce, możesz napisać, czy w Polsce jest inaczej.
A czy, czy niektóre dziewczyny tak uważają, że jak otwierasz im drzwi albo dajesz kwiatek, czy, czy może oni by się obrazili? Eh, ja nie wiem. Dajcie znać w komentarzach. To tak jak mówiłem wcześniej, w Stanach to nie jest tradycyjne święto i z tego co wiem, to tak naprawdę przez wiele lat tylko komunistyczne kraje świętowali Dzień Kobiet. To dopiero było w latach siedemdziesiątych to zachodnie kraje w jakiś sposób zaczęli uznawać, że coś takiego istnieje jak ten International Women's Day, jak Dzień Kobiet, ale wcześniej to myślę, że tylko komunistyczne kraje w ogóle o tym cokolwiek mówili i z tego co widzę, przez to, że byłam w Polsce i Polska jest komunistycznym krajem, to widzę, że nadal to jest ważne święto, ale w Stanach to raczej, wiesz, to jest coś nowego. Przez większość życia nigdy nie słyszałem o tym. I teraz, z tego co widzę, to ja myślę, że ludzie nie mają pojęcia, jak świętować ten dzień i w ogóle tego nie świętują, albo nawet nie wiedzą, że takie coś istnieje. I chyba nigdy w życiu nie słyszałem, żeby ktoś życzył komuś um, wszystkiego najlepszego z okazji Dzień Kobiet. Nigdy takie coś nie słyszałem w Stanach przynajmniej, ale mi się to podoba w Polsce, że, że jest takie coś jak Dzień Kobiet, Dzień Mężczyzny, Dzień Dziadka i Babci. Oczywiście jest dużo więcej dni, żeby zapamiętać. To jest, uff, to jest, wiesz, ja już, ja już mam problem, żeby zapamiętać Dzień Matki albo Dzień Ojca, ale jak jestem w Polsce, to muszę zapamiętać wszystkie te dni? I co, ja, co ja mam powiedzieć dziadkowi? Że like, hej, dziadek, ja tego nie świętuję, okej? Bo ja nie jestem stąd, to uh, sorry, nie, nie będę do ciebie dzwonił, jak jest Dzień Dziadka, przez to, że ja nie jestem komunistą, dziadek. I tak mu powiedziałem i um, tak, tak to jest, tak niestety, oni, <laughs> wiesz, jak chcecie być komunistami, to co mogę powiedzieć? Możecie być komunistami, okej? Ale prawda jest taka, że uważam, że to są fajne święta i a, tak ja się dobrze czułem, jak na przykład jakaś moja koleżanka a, mi dała jakiś prezent, a, a, albo nawet złożyła życzenia a propos Dzień a, Mężczyzny albo Dzień Chłopca. A, to było, to było fajne, fajne uczucie. To prawdopodobnie wy wszyscy, jak jesteście w Polsce, to będziecie świętować a, Dzień Kobiet. To mam nadzieję, że będziecie mieli naprawdę super dzień. A, i żeby, żeby wiesz, świętować z wami, a, to po prostu pokażę wam tą flagę, przez to, że wiem, że komunizm jest bardzo ważny dla was. To proszę bardzo, proszę <laughs> bardzo, jak chcecie. O, nawet możecie mieć tutaj zdjęcie Lenina, wasz idol oczywiście, przez to, że kochacie komunistycznie święta jak Dzień Kobiet, to proszę bardzo, możecie, nie wiem, się modlić do niego. Ja nie wiem, co wy robicie tam w Polsce, ale jak tak lubicie, to okej.
Co kraj, to obyczaj? To co mogę powiedzieć? To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o Dzień Kobiet i komunizm. Co myślicie o tym, w jaki sposób Amerykanie świętują albo nie świętują Dzień Kobiet. Czy uważacie, że Dzień Kobiet to jest dobre święto, a czy trzeba przestawać świętować to święto przez to, że jest komunistyczne? Też dajcie znać w komentarzach, jakie prezenty dajecie na Dzień Kobiet, albo jak jesteś kobietą, jakie prezenty przeważnie dostajesz. I też jestem ciekawy, czy tylko faceci dają prezenty, jak jest Dzień Kobiet, czy dziewczyny też dają prezenty dla innych kobiet, jak jest Dzień Kobiet. Albo czy, czy składacie życzenia dla innych kobiet, jak jesteś kobietą, bo wiem, że faceci raczej składają te życzenia, ale jak jesteś dziewczyną, czy też tak jak mówisz, tak hej, cześć dziewczyny, wszystkiego najlepszego z okazji Dzień Kobiet, hihi. Albo ja nie wiem, co wy robicie. Też oczywiście nie zapomnijcie podzielić się tym filmikiem z waszą rodziną, z waszymi znajomymi, żeby każdy wiedział, że no, są różnice między tym, jak ludzie świętują Dzień Kobiet a w Stanach, który jest kapitalistyczny kraj, najlepszy kraj na świecie, i Polską, który jest komunistycznym krajem i tak nadal świętuje komunistyczne. A, okej, dobra, to, są, to jest głupi żart. To jest tak połowę filmu jest o tym, jak, jak gadam takie głupoty. Ja, ja jestem zdziwiony, że obejrzeliście ten cały filmik. Po prostu ja tak <laughs> gadam i krzyczę jakieś głupoty o komunizmie. Ja nie wiem. Co ze mną jest nie tak? Ja, ja nie wiem, czasami. Ja się... Też oczywiście dajcie kciuka do góry, subskrybujcie, jak jeszcze nie zasubskrybowaliście. I też nie zapomnijcie, że macie do tej niedzieli, żeby zamówić moją książkę i dostać e-booka za darmo. I jak jeszcze nie wiecie, moją książkę tylko możecie zamówić na mojej stronie dave z ameryki kropka p l. To dzięki, że tutaj byliście dzisiaj ze mną. Dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!